Dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału Kota w Pierniku. Ja mam na imię Lena i prowadzę kanał Lena Sieben Tarot. Kot w Pierniku czasami o mnie wspomina u siebie w filmach, ja czasami u niej, u siebie wspominam o niej w filmach. I dzisiaj przychodzę tutaj, na ten kanał Kota w Pierniku z zapowiedzią niespodzianki grudniowej. Razem z Kotem w Pierniku przygotowujemy dla Was tarotowy kalendarz adwentowy, który będzie publikowany codziennie od pierwszego do dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Codziennie będą pojawiały się filmy. Raz w jeden dzień na moim kanale, w drugi dzień na kanale Kota w Pierniku. Podzieliłyśmy ten czas w ten sposób, że dni nieparzyste należą do mnie, a dni parzyste należą do Kota w Pierniku. Dni parzyste i nieparzyste to mamy na myśli nie wtorek, poniedziałek, środa, czwartek, tylko daty. Pierwszy, trzeci, piąty i tak dalej. To jest dla nas dzień nieparzysty, więc w tych dniach będą się filmy pojawiać u mnie na kanale, a drugiego, czwartego, szóstego i tak dalej będą pojawiać się filmy na kanale Kota w Pierniku. Zapraszam Was do wspólnej zabawy, zapraszam Was do wspólnego kalendarza adwentowego, zapraszam Was do e, komentowania i do wyrażenia swojego zdania, czy Wam się to podoba, czy Wam się nie podoba, co może byśmy poprawiły, powiedzmy, nie wiem, w przyszłym roku, albo może się również okazać, że e, takie przedsięwzięcie podejmiemy również wcześniej niż w przyszłym roku kalendarz w, w trakcie grudnia jako kalendarz adwentowy. Kto wie, może zainspirujemy się również Waszymi pomysłami. Tak więc zapraszam Was serdecznie do wspólnego spędzenia czasu adwentowego od pierwszego do dwudziestego piątego grudnia. Myślę, że będzie to dla Was interesujące. Czasami na pewno będzie z przymrużeniem oka, czasami być może pośmiejemy się wspólnie, albo będziemy całkiem poważni. Dziękuję Wam, dziękuję twórczyni kanału Kota w Pierniku, że umożliwiła mi tutaj zapowiedź u siebie na kanale, a Was zapraszam również do mnie i w jeden dzień do mnie, w drugi dzień na kanał Kota w Pierniku. Także miłej zabawy, miłego tego czasu i do zobaczenia w filmach. Na razie.